Szybki, prosty do zrobienia. Jedyne co musisz zrobić, to zdobyć ziele, czyli wybrać się w słoneczny dzień na pobliską łąkę, co obecnie, przynajmniej tu na Pomorzu, może okazać się trochę trudne. Ale bądźmy dobrej myśli, po deszczu musi nadejść w końcu słońce. Chodzi oczywiście o ziele dziurawca. To z niego przygotujemy dziś ocet dziurawcowy. Z dziurawca można zrobić wiele rzeczy, między innymi macerat olejowy, nalewkę, no i oczywiście ususzyć to najprostszy sposób, by mieć to wartościowe ziele w domu do kolejnego sezonu. Ale filmy o tym już są na moim kanale, do których serdecznie Was zapraszam. Linki znajdziecie w opisie pod filmem. Ocet dziurawcowy robi się niezwykle prosto. Będą potrzebne tylko dwa składniki, ocet i ziele dziurawca. Jeszcze chwilę o tym, dlaczego stosuję tu zwykły dziesięcioprocentowy ocet spirytusowy. Ano dlatego, że jestem pewna, że ma on moc dziesięć procent. Ta metoda robienia octów leczniczych jest metodą bardzo starą. Polega na tym, że dziesięcioprocentowy kwas octowy rozpuszcza większość substancji zawartych w ziołach, które zostaną nim zalane. Także niektóre biopierwiastki, na przykład żelazo, potas czy wapń, w postaci octanów stają się bardziej przyswajalne. Oczywiście można użyć octu domowego, ale nigdy nie mamy pewności, ilu procentowy wyjdzie nam uzyskany w ten sposób kwas octowy. Może to być od czterech do około siedmiu do ośmiu procent. Wówczas proces estryfikacji nie będzie tak efektywny jak przy occie dziesięcioprocentowym. Oprócz tego należy wspomnieć, że ocet ziołowy zrobiony na occie dziesięcioprocentowym jest bardzo, ale to bardzo trwały. Ale wybór oczywiście należy do Was. Przechodzimy w takim razie do naszego octu. Ja używam zawsze górne pędy dziurawca wraz z kwiatami, które teraz drobno pokroję. Ogólny przepis na ocet ziołowy jest taki, że na jedną część ziół dajemy siedem do dziesięciu części octu. I teraz takie rozdrobnione ziele dziurawca wrzucamy do słoiczka. U mnie jest to około dwadzieścia gramów. Następnie zalewam octem. U mnie to będzie około dwieście mililitrów. I zamykam. Macerujemy naszą mieszankę miesiąc czasu. Jeśli komuś szybciej potrzebna, to już po tygodniu może zastosować. I tu mam już taki ocet z dziurawca, który macerował się około miesiąca. A więc teraz wystarczy go odcedzić i gotowe. Popatrzcie, jaki ma piękny kolor.
Ocet z dziurawca możemy używać zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Wewnętrznie zażywamy po pięć do dziesięciu mililitrów w stu mililitrach wody. Taki roztwór będzie miał działanie rozkurczowe, poprawiające trawienie, odtruwające, uspokajające, podobnie zresztą jak wszystkie mikstury z dziurawca. Wiadomym jest, że octy mają specyficzny smak, to prawda, ale niektórzy wolą go od nalewki. Natomiast zewnętrznie można ocet dziurawcowy stosować do kąpieli opuchniętych stóp, przy różnego typu obrzękach, a także do okładów czy przemywania miejsc obrzękniętych w chorobach reumatycznych. Zazwyczaj stosujemy tutaj jedną łyżkę octu dziurawcowego na około sto mililitrów wody. Można w ten sposób zniwelować obrzęk po kontuzji lub tworzące się sińce. Roztwór wodny octu dziurawcowego będzie pomocny również w pielęgnacji skóry i włosów. Na skórę działa ściągająco, antyseptycznie i przeciwzapalnie. Będzie zatem świetnym kosmetykiem do płukania chociażby przetłuszczających się włosów. Na koniec jeszcze ciekawostka. Nie każdy wie, że dziurawiec jest rośliną jadalną. Kwiaty i delikatne listki można dodawać do sałatek. Będą nie tylko zdrowym dodatkiem, ale i piękną dekoracją. I to już wszystko na dziś. Nowych oglądających zapraszam do subskrypcji kanału. Jest już na nim bardzo dużo filmów, które warto obejrzeć. Zachęcam też gorąco do obserwacji na Instagramie. A teraz już pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia w kolejnym filmiku.